Biblioteka akustyczna zaprasza do wysłuchania powieści Aleksandry Marininej pod tytułem Za wszystko trzeba płacić. Czyta Roch Siemianowski. Jakieś dobre wieści? Nic ciekawego. Wszędzie względny spokój. Co to znaczy względny? Coś się wydarzyło? Na razie nic poważnego. Głupstwo. Tamta kobieta z Pietrowki, która wzięła z obwodu południowego materiały, ni z tego nizowego przypomniała sobie, że było 9 świadków. I bardzo się dziwi, dlaczego zostało ich tylko 8. Pojechała do mojego człowieka z komisariatu, próbowała się dowiedzieć, o co w tym chodzi. I dowiedziała się? No coś ty, chłopak jest pewny. Wszystkie swoje papiery przepisał od nowa, mojego nazwiska tam nie ma i nigdy nie było. Pokazał kobiecie papiery. On też ma 8 świadków, a ona mu o jakiejś mapie nawija, że niby przed wprowadzeniem danych do komputera postawiła na mapie kropki z adresami świadków. No i na mapie wyszedł jej jeden adres więcej. Ale nie martw się, ona myśli, że sama coś poplątała przez roztargnienie. Uważaj, jesteś moim alibi i musisz być czysty jak łza. Edward Pietrowicz Denisow do tej pory znajdował się w Moskwie. Chociaż w rodzimym mieście czekały nań sprawy niecierpiące zwłoki. Jakieś sprawy miał oczywiście i w Moskwie. Ale to nie z ich powodu pozostawał w stolicy. Chciał na własne oczy zobaczyć, czym skończą się poszukiwania zabójców Lili i małego Filipa. Godzinami siedział w fotelu w swoim apartamencie na 13. piętrze, który kupił specjalnie w ubiegłym roku, ponieważ nie znosił hoteli. Patrzył na zimne jesienne niebo i zastanawiał się, jak to się stało, że jedną ręką próbował znaleźć tych, co zabili Lilę, a drugą osłaniał zabójców, sprawiając, że byli nieuchwytni dla wymiaru sprawiedliwości. Właściwie nie tylko dla wymiaru sprawiedliwości. On również czuł się bezradny. Wiedział, że Anastazja ma przez niego nieprzyjemności w pracy, że toczy się dochodzenie służbowe. Chyba nawet jakiś funkcjonariusz GUWD poleciał do jego miasta, żeby sprawdzić jej historię o zabójstwie w sanatorium. Zapytał ją wtedy. Mogę pani jakoś pomóc? Nie, dziękuję. Jeśli zaczną przypadkiem wypytywać pana o mnie, niech pan niczego nie ukrywa, dobrze? Opowiedziałam im, co się wydarzyło. Nie mam się czego wstydzić. Jak sobie pani życzy, odrzekł Denisow.